I want you to breathe me and let me be your air. Let me roam your body freely. No inhibition, no fear. How deep is your love? Is it like the ocean? Your devotion? Are you? How deep is your love? Is it like a fire? Hit me harder again. How deep is your love? How deep is your love? How deep is your love? Is it like the ocean? Hit me harder again. How deep is your love? Oh, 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 oh. How deep is your love? Oh, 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 oh. Open up my eyes and tell me who I am. Let me all in in your secrets. Ooh, no inhibition, no fear. How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Is it like Nirvana? Hit me harder again. How deep is your love? How deep is your love? How deep is your love? Is it like the ocean? Pull me closer again. How deep is your deep, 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 deep love? Deep, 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 deep is your love? Deep, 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 deep is your, how deep is, how deep is, how deep is, how deep is love? Oh baby, oh baby. How deep is your love?
No, Kaśka, Kaśka, nieźle tutaj rozkręciłaś imprezę w utworze Calvina Harrisa, kochana. No, słuchajcie, kto miał ciarki? Andrzej? Miałeś?
Wow. Ale czad, ale czad, ale czad.
Wolałbym, żeby Edyta powiedziała.
No dobrze, pięknie, ale Edytko, słuchaj, jak chcesz?
Mogę? Nie, Andrzej.
I tak cię chciałam zapytać.
Andrzeju, przepraszam, odebrałam ci z tego.
Też, żeby, nie, bo właśnie ja bym wolał jakoś, kurczę, nic nie powiedzieć, no.
Nie, możecie oboje, i tak miałam taki plan, drodzy państwo, chciałam was zapytać jednego i drugiego.
Tak? Słuchaj, dobra, zabierz mnie na tańce, proszę cię.
O, a Andrzej świetnie tańczy. Andrzej świetnie tańczy.
To wszystko.
<laughs> To
Edyta?
Ja chciałem tylko dodać, mogę też się włączyć o dyskusję, bo nie wiem, czy kamery to uchwyciły i telewidzowie widzą, ale ty żeś zrobiła z jakichś sześć kółek na obcasach, improwizując z mikrofonem i
wszystko? <laughs>
Co tu się dzieje, kochani?
I
wszystko się zgadzało.
Mistrzostwa świata w lekkoatletyce były
Wszyscy się wypowiadają.
God damn it.
Co ty spowodowałaś w ogóle tutaj?
jakieś dwa tygodnie temu.
Patrz, co ty robisz? Dajcie powiedzieć Edycie.
Nie. Ja jestem, ja jestem zauroczona tym wystąpieniem. Ja bardzo w ogóle lubię ten utwór, ale jestem przyzwyczajona do bardzo takiego matematycznego, kwadratowego zaśpiewania. Widocznie tak producent poprowadził wykonawczynię, a może po prostu nie miała nic więcej. Ty pokazałaś po prostu piękny, po prostu jeszcze pomyślałam sobie, jak słuchałam tego utworu, jakbyście wy dwie tam wyszły z Marysią, no to już w ogóle torpeda, już byśmy musieli zejść z anteny, bo byście śpiewały, improwizowały bez końca. Fantastycznie, naprawdę, w ogóle masz świetny feel do tego, głos, wszystko super, pięknie.
Kochani.